Tam mówimy.
Tam mówimy.
Tam mówimy, dawno tam nie mówiliśmy, gdyż ponieważ jest to pierwszy w tej edycji odcinek magazynu ligowego. Witam Was ja.
I ja też was witam.
Ja chciałem powiedzieć, że on, ale ten odcinek jest trochę z partyzanta nagrywany, dlatego prawdopodobnie to będzie sklejka taka jak Teleexpress. Będą takie, może też być taka forma.
To już zależy od montażu.
To porozmawiamy z montażystą, dobra. Na razie rozpoczęte są zapisy do edycji zimowej pod balonem. Co jeszcze?
A w kwestii hali, no to jeszcze nie są rozpoczęte.
Co jeszcze poza zapisami?
Poza napisami.
Tak, w tym momencie pojawią się napisy końcowe, dziękujemy. Kasa wzięta, magazyn nagrany.
O, tak. Dziękujemy. Poza napisami... Jezu. Poza zapisami będziemy jeszcze rozmawiać na temat ligi obecnej, czyli końcówki sezonu jesień 2022.
Ruszyły zapisy do ligi pod balonem. Zapisy potrwają do, już się posiłkuję, 10 grudnia 2022. Oczywiście wcześniej drużyny, które grały już we Wrocbalu, powinny się zadeklarować. Marcin tam już słyszałem, do kilku osób dzwonił. Są kwestie już poustalane, które obiekty, które ten możesz o tym opowiedzieć, gdyż siedzisz też tam z nim w biurze. Ja też, ale to wy więcej tam rozmawiacie.
<clears throat> Powiem tak. Tradycyjnie będziemy grali na obiektach OFC. Tutaj mamy obiekt na Paderewskiego przy Stadionie Olimpijskim. Tam mecze na 99% będą poniedziałki, środy i piątki, czyli tak do tej pory. Na Kłokoczycach w inne dni, prawdopodobnie wtorki, czwartki, ale też mogą być właśnie te dni, że będziemy grali po prostu na dwóch obiektach jednocześnie.
Nad ligą halową, siedzące na szańcach 7A w biurze tęgie umysły.
Mysły.
Tak, dokładnie to chciałem powiedzieć. Skąd wiedziałeś, że to chcę powiedzieć?
No bo głowa to brzydko brzmi.
Nie, no tęgie głowy nie, tęgie głowy nie. Tęgie umysły siedzące na szańcach 7A, no dokładnie, kombinują.
Tęgie.
Słyszałem, że tak, to nie przeszkadza. Słyszałem, że hala jest dostępna tylko w soboty, przez to będą
No.
Dwa warianty podobno.
Tak.
Po konsultacjach z drużynami, które grały.
Tak, liga
Próba zorganizowania ligi, ewentualnie cykl turniejów taki Grand Prix, że Karp standardowy, plus właśnie w styczniu, w lutym dodatkowe turnieje, które indywidualnie można wygrać, a i jeszcze dodatkowa nagroda dla zwycięzcy w tym cyklu Grand Prix.
turniejów. Tak. No. Tak, Grand Prix, tak.
Możesz to powtórzyć.
Nie, mogę powiedzieć jedynie tak, że tak jak mówiłeś, na bazie Karpia tworzone te turnieje, czyli podobnie organizacja jak Karp. W grudniu wiadomo świąteczny Karp, w styczniu byłby pewnie noworoczny turniej, później walentynkowy, nie wiem.
Śledzik może, jak karp to i śledzik.
Tak, tak, to jest śledzik i może byłby karnawałowy na przykład, albo chociaż nie, bo nie najdziemy już na koniec zimy chyba.
Czy tam karnawałowy.
Chociaż w zeszłym sezonie chyba tak jeszcze było, że już wiosna wchodziła, a my graliśmy jeszcze końcowe kolejki na hali.
Teraz
Albo 2 lata temu.
też jest niepewna dostępność hali w marcu. Także też jest, dlatego wszystko to jest jeszcze ustalane.
No,
Wszystkie informacje na temat rozgrywek halowych pojawią się już niedługo na stronie. Drugi punkt mam zapisany pewnie to, co ty, gdyż spisywałem od ciebie.
tak.
Kwestia nowości w nowym sezonie to nowy obowiązek.
W sezonie. Tak, dodatkowa rzecz, którą trzeba będzie spełnić, moi drodzy kapitanowie, kierownicy i osoby od kontaktu. Potrzebne mianowicie będzie wytyczenie w drużynie rzecznika prasowego.
Tak, czyli osoba, która po meczach będzie udzielać wywiadów, niezależnie od wyników, bo nieraz, wiadomo, po wygranej fajnie się mówi, żeby powiedzieć coś po meczu przegranym, to trzeba mieć jaja, także no najlepiej ktoś, kto raczej nie będzie miał obaw przed wypowiedzeniem się przed kamerą.
Tak. No i będzie miał...
A do tego idzie się przyzwyczaić, to idzie z czasem.
No tak.
Nawet Michał już coraz lepiej mówi.
Tak, ale też wielu mamy przecież kapitanów, kierowników, którzy też wcześniej przy wywiadach podchodzili często, był przecież Andrzej Jaskowski, to on tam przed tą kamerą zawsze pięknie mówił.
On ponoć zabraniał innym się wypowiadać.
Tak? A to może dlatego się nauczył. No i kilku innych kierowników też było, ja tam nie pamiętam, chyba Łukasz Okoniewski bywał, to jakoś czasem właśnie, tak.
Okoń często
A że miał kilka...
w Szpilmacherach tę funkcję pełni w zasadzie Rafał Anioł.
A no tak, Rafał Anioł, no.
Ja powiem to z mojej strony. Są małe przerwy między meczami, jak muszę iść do zawodników i nie ja, nie ja, nie ja, no to...
No.
A tu już trzeba następny mecz nagrywać, to
No tak, tak. A tak to od razu będzie wiadomo po protokole, kto jest tym rzecznikiem od razu, jak jest, jak nie inna osoba.
do kogo się...
Szybko robimy i nie po prostu i możemy dalej nagrywać.
Pewnie ci się lepiej widzi ta forma podsumowań tygodnia zmieniona od tego sezonu, że nie ja mówię takiej typowo newsowej formie telewizyjnej, tylko luźna rozmowa z różnymi przedstawicielami.
Tam to było takie już później monotonne, no przecież to tak sam wiesz, że ile razy można mówić o tym samym, a
No ile lat można mówić o tym samym, tak no. Jak tu opowiedzieć o kimś, kto zagrał fatalnie, żeby się nie obraził?
no właśnie, no.
<laughs>
No tak, no bo to niektórzy są właśnie wrażliwi na właśnie takie opinie, ale tak jak mówię, no to są
No i teraz ludzie będą się domyślać, o kogo chodziło, a ty to tak luźno pewnie rzuciłeś. Czy miałeś kogoś konkretnego na myśli? Jak miałeś, to niech się ludzie domyślają.
zapraszane są osoby, które mają swój punkt widzenia, ale na przykład nie można posądzić o to, że ktoś tu będzie stronniczy, no bo wiadomo, swoją drużynę będzie on tam, tak, tak.
I jest duży przekrój tych zawodników. W zasadzie to były osoby, które ja zapraszałem, a teraz zapraszam, że jak ktoś jest chętny, też się może zgłosić. Właśnie dlatego poruszyłem ten temat. No powiedzmy, mam już tam wstępnie umówionych niektórych, ale w razie czego luki@wrocbal.pl na pewno się zgadamy. Nagrania są na Kuźnikach poniedziałek albo wtorek najlepiej. Najlepiej poniedziałek, ale to też zależy, bo ja nieraz na Skwierzyńskiej jestem, także no.
No kwestia tak. Tu jest kwestia dogadania, jak to mówią.
A to jest fajnie, nawet forma sprawdzenia się, spróbowania przy lampach, to jednak zupełnie inaczej to idzie. To co chciałeś, tabelę czy indywidualne?
Nie, tabelę zrobimy na koniec. To klamrą to sobie ładnie spieli, ale jeszcze powiemy organizacyjne rzeczy.
Żeby to spiąć klamrą, trzeba byłoby to otworzyć tabelami, także.
No właśnie, no to nie, chodzi o to, że po prostu tak, puentować będziemy sytuację obecną, a tu jeszcze nie szukamy, że tak powiem, pomocy, jakby tak to zabrzmiało, wsparcia, koordynatorzy, sędziowie, jeżeli są jakieś osoby, które lubią piłkę nożną, mają czas właśnie w godzinach ligowych, serdecznie zapraszamy do współpracy.
Żeby ładnie spuentować. Wsparcie.
Nowe pomysły, świeża krew zawsze się przydaje. Co nie? My takie mamuty jesteśmy już w tej lidze tam.
Bo <laughs> mów za siebie.
<laughs> No, więc mówię, ile to już, kurczę, lat?
Nie, no formalnie 14.
2000. No to ja tak samo przecież. No.
Statystyki indywidualne, bo to nie było poruszane w żadnym z podsumowań tygodnia. To może...
To najpierw zróbmy może inaczej. Statystyki na koniec.
To ja tu miałem poprowadzić, kurde, ten, a ty mi zmieniasz za każdym razem.
Najpierw. Dobra, to.
No to no miały być tabele na koniec.
No ale to nie. No ta.
To jak jedno i drugie będzie na koniec, no to będą dwa końce.
To ja mówię, co wiemy. Ekstraliga.
Nic.
Nie, wiemy panu chyba spadkowiczów jakiś.
Tak, na 90% z ligi spadnie Thermoteam i Melon. Mają jeszcze tam teoretyczne szanse zagrania w barażach, ale to naprawdę wiele by musiało się wydarzyć, żeby tam się dostać. W barażach najpoważniejsi są kandydaci, to jest Oponix i Planeta Mebla.
Planeta Mebla doświadczona drużyna barażowa.
Tak, no zobaczymy. No najpierw graliśmy, że tak powiem, jako ten pierwszy ligowiec w barażach Ekstraligi, teraz będziemy grać jako ekstraligowiec, zobaczymy, jak to będzie wyglądało.
I wtedy to wygrał pierwszoligowiec, także nie wiem, czy to dobrze wam wróży.
No właśnie.
A dzięki wczorajszemu wynikowi Baumitu z Industrialem nie znamy mistrza, a tak byśmy poznali?
Nie znamy mistrza. No, byśmy poznali, bo wiemy, że prezesi mistrza nie zdobędą.
Czyli,
Mistrza może zdobyć Industrial i TB.
a dzięki temu, że się potknęło, choć ja nadal twierdzę, że to Industrial będzie mistrzem, to emocje jeszcze potrwają.
No tak.
Mają równo, czyli jeszcze coś muszą umoczyć, bo bezpośredni mecz mają lepszy.
Tak, Industrial gra jeszcze z Sancho Panza.
Może być ciekawy mecz. Sancho się rozegrało, tak.
Ciekawy mecz, bo rozegrało, wyszło ze strefy i to serią zwycięstw po prostu.
No wreszcie gra tak, jak powinni.
Teraz są w uderzeniu.
No tak powinni grać od początku sezonu.
No. Zremisowali z Oponixem i przegrali z Leroyem, który jest, jakbyście popatrzyli na tabelę, to ja się muszę klepać w pierś, bo ja w jakimś napisałem tekście, że oni są kandydatami do spadku, a oni raczej się utrzymają. I są na czwartym miejscu, więc ty tam, Łukasz, bardziej ich znasz, więc możesz ich ocenić, no.
Nie mogę ich ocenić.
No jak to?
Czemu? Nie, nie znam. Nie znam tych ludzi.
Nie znasz? Nie znasz tych ludzi? Dobra. W WLB1 mamy trzy drużyny, które walczą jeszcze o mistrzostwo. Piorun, Ower i... Przepraszam. Piorun, Ower i Goja. Goja ma najmniejsze szanse, chociaż była długo na pierwszym miejscu, ale ostatnio przegrała z
Piorunem 0,6. Nie, to z Piorunem?
Piorunem.
To 0,6 tam było?
Ta, z Piorunem. No z Piorunem.
0 do 6? Czekaj, bo ja to tak rzuciłem, bo...
Z Piorunem.
Aha, no i tu możemy rzucić to, że Piorun traci mało bramek jak zawsze, ale zaskakująco dużo.
Dużo strzela. Najwięcej bramek strzelonych w pierwszej lidze. 40, z tego co tutaj mam wynotowane. No, Piorun nie gra jak Piorun, to ja wam powiem. Czemu tak się zdarzyło? No na pewno sytuacja kadrowa jest stabilna. Przychodzą praktycznie wszyscy na mecze, a nie tak, że przecież pamiętamy Piorun, który grywał mecze w 5-6 osób, nie?
Mhm.
To teraz takiej sytuacji nawet za każdym razem ta ławka jest.
Teraz 5-6 to bramek zdobywają na mecz, bo chyba dwa razy szóstkę zaaplikowali rywalom.
No.
No, czyli też ofensywne nastawienie, nie, może okres przygotowawczy jakiś tam był. No i tam Ower ma sprawę mistrzostwa w swoich nogach w zasadzie, bo Ower zremisował z Piorunem. Będzie grał jeszcze z tego co pamiętam z Goją. Jak wygra wszystko do końca, wygrywa ligę.
Mhm.
No, w kwestii dołu tabeli, no to tam te trzy drużyny to medal, reszta to tam środek tabeli. Zygi spada. Jak myślisz? Już spadł. Spadły już dwie drużyny.
Motorpol?
Trzy drużyny w takim razie spadły.
Zapomniałeś o Motorpolu.
No bo Torpol zapomniałem.
Motorpol, Bus Marco Polo i
I taki bardzo uznany ligowy, że tak powiem.
OBA?
Mhm. Oba.
No a WLB2.
B2. No, zaskoczeniem debiutant <clears throat> Royal Transport wyprzedzili Torka. Naprawdę dobrze grają w piłę. Zasłużone jest to miejsce, które mają.
Ale Tork też dobrze w piłę gra.
Też dobrze w piłę gra, no ale ostatnio jakąś zadyszkę złapał. No, tylko że Tork właśnie taką jest drużyną, że oni tam nie chcą do tej wyższej ligi awansować, tutaj tą niższą.
Tankują jak w NBA.
No i później właśnie pytanie, jak to będzie wyglądało w lidze wyższej.
Mhm.
Jeżeli przyjmą awans, czy się utrzymają, no łatwo nie będzie. Royal może też namieszać w wyższej lidze, mają kilku ciekawych zawodników, byłego zawodnika Sokoła i drużyny Matko White Stars, to chyba jeszcze było Mateusz Świerk. Tak, i on tutaj ciągnie grę tej drużyny.
Było takie coś.
Jest jeszcze kilku innych chłopaków fajnie grających, no i mają tutaj pierwsze miejsce. I oprócz Torka mamy jeszcze w strefie medalowej mamy Telforce One. W zeszłym sezonie niewiele im brakło do awansu, w tym sezonie no katastrofa by musiała się zdarzyć, żeby oni z tego awansu wypadli, aczkolwiek tuż za ich plecami jest Elektrosat, który ma jeszcze szansę ich przegonić.
W bezpośrednim meczu 4-1, 4-4 się skończyło.
Był remis. Tak. No więc
Fajny mecz był.
w WLS-ie mamy Dermabał mistrzem został, czyli kolejny debiutant. Jak myślisz, formalność to była? Zasłużyli, powiedz?
Okaże się w Ekstralidze.
A no to tak, ale to tak jak mówię, no ja przynajmniej jak oglądałem kilka razy ich mecz i sam miałem okazję wystąpić przeciwko nim, no uważam, że to była najlepiej grająca drużyna w pierwszej lidze w piłkę nożną. Po prostu no nie miała słabych punktów, mimo że na przykład bramkarza stabilnej tam sytuacji nie mają, to mimo tego te mecze wygrywali, teraz raz się potknęli w tym tygodniu, to ankietę dałeś, czy ktoś im zabierze punkty, no i zabrał punkty im Janusz.
Nie w pojedynkę.
No nie, no jak? W pojedynkę, bo nie wszedł na ani minuty.
Dobrze, przepraszam, nie wychwyciłem to.
No. <clears throat> No. Drugie miejsce, czyli barażowe, w walce barażowej na razie MPK Wrocław, tam ma jeszcze Voltika szansę, ale to z Voltiką wiemy, jaka jest sytuacja. Oni chyba do tej najwyższej ligi nie chcą.
Oni chyba od MPK dostali dosyć mocno.
No tak, przegrali, aczkolwiek ten mecz był dziwny, bo to Voltika powinna prowadzić 3-0, a przegrywała 3-0. MPK po prostu, jak to pięknie się to słowo nazywa, zagrało bardzo pragmatycznie, wygrało. No i jest wiceliderem i raczej będzie grało w barażach.
Poprzedni sezon był mniej wyrównany niż ten.
No tak.
Sancho Panza wszystkich, tutaj też Dermabał rąbał wszystkich, ale inaczej, w innym stylu trochę.
No. No tak, no bo to...
I była tam przepaść, tu jest ta przepaść mniejsza, bo już tu stracili punkty, to były takie bardziej wyrównane mecze i jest bardziej wyrównana.
Zigi spada Eneris, Zigi spada WL2, Zigi spada Nokia.
A
I jeszcze się toczy walka, Łukasz, to co cię...
tyle lat grałem i chciałem spaść, nigdy się nie udało.
I może się uda teraz.
Skończyłem to spadną, no ja pierdzielę.
I może się uda, może się uda teraz, bo ja cierpię dole, BD jest na ostatnim miejscu tym.
Dobrze, że nie mam za wiele wspólnego z tą drużyną. Poza małym, nieistotnym szczegółem właśnie.
No jak? Z tobą do pierwszej, do drugiej ligi.
Dopaliliście z tym także.
Elite.
Chociaż jestem ładniejszy niż Maradona na koszulkach Napoli.
Tak, tak, no to zdecydowanie. JCD, Elite i Aztec, te drużyny mogą jeszcze spaść. I WLB, może WLB.
Zwłaszcza po tym, co Aztec prezentuje w ostatnim, to
No, coś, no. To ten mecz ostatni JCD Aztec może być ciekawy. <laughs> No.
nie będę go nagrywał, ale będę go oglądał.
O.
Z piwkiem, chipsami.
I z koszulką na założoną, czy nie? W Antyramie jest położona?
Nie, gdzie? Nie, wypadła, bo ciulową antyramę kupiliście, miękką taką.
Kurde.
Szkoda wam było na szybę i deskę, to...
Najniższa liga.
No.
To może ty coś powiesz, czy nic nie wiesz?
No ale co mam powiedzieć? No, czekaj chwilę, pomyślę.
No co? Co tam może...
Kto tam gra?
<laughs> Kto tam gra?
Kto tam może grać?
No.
Czekaj, Ciemnica, dobra. Aha, Medserv United. Moim zdaniem faworyt.
Pierwsze miejsce. Pierwsze miejsce i wszystko w swoich rękach.
Faworyt, pierwsze miejsce wygrali z 3M 1-0. Po takim meczu właśnie się poznaje drużyny, które mają i charakter, i to coś właśnie potrzeba tego szczęścia, potrzeba tego przełamania.
Ale wiceliderem jest Aztek i mamy jeszcze taki mecz, bodajże w przyszłym tygodniu albo za 2 tygodnie, to jest bezpośrednie starcie o mistrzostwo drugiej ligi. I pytanie, jakbyś miał obstawiać?
Podtrzymuję swoje, że Medserv.
Medserv. A ja remis.
Przyszarżował.
Tak. No i trzecie miejsce 3MK, tam kolejne zespoły to raczej już szans na awans nie mam, HS ostatnio wypadł. No i ta tabelę zamyka
Makambola.
Mokambola. No.
Capgemini się przebudził.
Tak.
Powiem ci, kurde, wczoraj ładnie grali.
No, a nie, to oni grają już ładnie kilka dobrych kolejek, naprawdę.
No i przede wszystkim mądrze zrobili, że zostawili sobie różowe koszulki i mają, grając wczoraj z białymi, nie musieli grać w znacznikach.
No tak. No. No bo niektórzy tego nie robią i ubolewamy nad tym faktem. Kupujecie nowe stroje, stare, albo nowe, a stare, nie wiem gdzie one idą <laughs> do utylizacji.
W tym samym kolorze albo coś sobie wynotowałeś, dobrze, to powiedz.
Tak, to już mówię.
Ja już skończę mówić, bo mi zaschło w gardle, tak?
Dobra, ja będę mówił, ja tam dawno mnie nie zapraszałeś, więc muszę się wygadać. No, wyżalić.
Wyżalić.
Najwięcej bramek z wszystkich lig, Industrial 61, to by się spodziewał. W Ekstralidze najwięcej straconych Thermoteam 42. Pierwsza liga to Derma, tu ładnie się trzyma. W strzelaniu i w traceniu. Kto tu najwięcej?
Derma ładnie się trzyma tutaj.
Najwięcej bramek straconych ze wszystkich naszych klas rozrywkowych Eneris WLS 1. 51 bramek straconych.
Oni w kilku meczach zagrali po 6.
No po 6, tam chyba no bez bramkarza nieraz, więc no dlatego mamy taką właśnie tutaj sytuację. No i tak z wynotowania, jedyna drużyna, która straciła tylko jednocyfrową, tak dobrze mówię? Ilość bramek? Aztek. Aztek po prostu 8 bramek straconych, no, w drugiej lidze, ale no to jest wyczyn
Z nieregularnie, ze zmienianymi bramkarzami, bo tam chyba Alan Mierzwa bronił, chyba bronił Sławek bronił Ryczkowski?
bramkarzami, tak. Chyba z 6 nawet, chyba z 6 broniło. Nie wiem, wiem, że ten ma Michał Niciński chyba stał na bramce i tam jeszcze ktoś tam i kto tam nie bronił.
No dobra, no kto tam nie bronił? No. Czyli widać, rotacja w bramce też się przydaje.
Ale nie przeszkadza dobrze bronić.
No właśnie, dlatego się przydaje.
A, no tak. W Ekstralidze 21 bramek Tomala, Industrial.
No żadne zaskoczenie.
Zaskoczenie żadne, on już tam tym królem strzelców w ligi był kilka razy. Industrial dużo bramek strzela. Ja tam proponuję przejść do innej drużyny, która mniej strzela i jak tam zostanie królem strzelców, to znaczy, że jest gościu po prostu... No, nawet nie warto tego komentować. Drugi w klasyfikacji jego koledzy, dwaj są Piotr Możdżech i Jakub Kazanecki, tutaj jest bezpośrednio 8 i 9 bramek różnicy. No i dopiero osesek taki inny, pan Kacper Wiliński, który może by dobił do pana Tomali, ale był zawieszony.
3 mecze miał zawiasy.
Tak. Ale wrócił chyba teraz postrzelał znowu.
No bo dobry zawodnik.
No. Kazanecki 15 asyst, czyli Industria znowu. Michalkiewicz z Fidasza 12. No później po 10 Bojarski Duś.
Dobra, przyspiesz.
Kanadyjska, Tomala, Kazanecki.
Idą w łeb w łeb po 27 punktów. Ciekawe, który będzie miał więcej. Czy się dogadają i będą mieli porówno, czy jednak ktoś...
Czyli Kazanecki w tym sezonie zastępuje to, co w zeszłym robił Moskwa.
Tak, tak. WLB1, Maciej Olejnik, kolejny sezon z rzędu.
Czyli preplay.
Tak, Goja, najlepszy strzelec, 18 bramek. Michał Łuczak, OR, też dużo bramek, 15.
No, bo na nim opiera się atak.
Na nim, no na nim, bo Damian Karczewski bardzo mało w tym sezonie strzela jak na niego.
No jak go nie... Nie, on zmienił tak, bo ma kto strzelać, no to on bardziej z tyłu walczy na boisku.
Tak. Tak, właśnie. Dariusz Sojka to jest trzeci, tutaj jeszcze kandydat może wygrać Króla Strzelców. To jest Sensorino. Powiem nieskromnie, bez Sojki to te Sensorino dużo punktów by w tym sezonie nie zdobyło. Jak ktoś się ze mną...
I tak dużo nie zdobyło? Nie, trochę zdobyło.
No ale trochę ma, naście punktów zdobytych. No, przy problemach kadrowych jakie mają, to jest dużo. W asystach to jest po prostu kocioł. 7 asyst ma Jakub Schreiber z Pioruna, a później jest 5 osób z 6.
Czyli może być wszystko możliwe.
Tak, czyli tu jest walka. No i w Kanadyjce 24 Olejnik, 18 Sojka, Łuczak 17, Kończak dopiero 14. WLB2 Fedyna, Rusiak walczą o Króla Strzelców.
Mhm.
Czyli tutaj w sumie bez zaskoczenia. Świerk 11. Wypikował, że tak powiem, nie wiem, czy dobrze mówię, Kotleszka z Elektrosatu 10 bramek. Dytkowski, Galos.
Pikować to raczej w dół spadać.
A, czyli wystrzelił. Dobra, niech tak będzie. 12 asyst Świerk, czyli tutaj dużo i w Kanadyjce. Razem liderem jest z Rusiakiem po 23 punkty, Fedyna 19.
Czyli Rusiak utrzymał formę z zeszłej edycji.
Tak. No i w tym, i teraz mogą tego zagrania dać w końcu ten awans, nie? Pierwsza liga WLS, Marcin Soberka, nie ma Dominika Tomczyka, kontuzja. No to Marcin Soberka po prostu ciągnie te kasztaniaki. No, Marek Tomczak, zaskoczenie, że dużo strzela.
Może, że tak mało.
A, że tak mało. 16 bramek, Rafał Zdunek 14, więc tutaj walka o tą koronę Króla Strzelców jest. Asysty, Bartosz Herman, Jacek Dudała po 7, Kacper Soczyński, czyli znowu Dermabał 6, Kanadyjka 21, Soberka 20, Tomczak 18, Soczyński 17, Zdunek. To tak będzie wyglądała walka do końca ładnie. No i druga liga, o tutaj dysproporcja duża. Frąszczak, Łukasz Kea, o dziwo drużyna z dołu tabeli, 19 bramek strzelonych.
Ale Łukasz to musi być na pewno dobrze zawodnik.
Albo tak, dobry. Tutaj zaskoczenie, w sensie Paweł Wielogórski z debiutanta Pogoń Niepolda. Tutaj drużyna
Tu zaskoczenie, bo Paweł, nie Łukasz.
Stokłosa Michał, lider asyst.
8 asyst.
Stokłosa podaje.
Podaje.
Wymyślił sposób na przerwanie, nie wiem, co on sobie wymyślił, klątwy Czuchraja, że jak ja przychodzę i nagrywam, to nie strzelał i nie wygrywali. Ostatnio się ze mną nie wita przed meczem i wygrywają.
W Kanadyjce liderem Frąszczak, który ma 19 bramek i 19 punktów w Kanadyjce.
Czyli 0 asyst?
No tak wynika ze strony, może ktoś mu coś zabrał. No, zero.
Pewnie parę asyst mu koledzy odebrali.
No może, ale nie, bardziej on strzela, on dostaje, strzela, to jest egzekutor.
No jak strzelił sucharem, to
Coś jeszcze?
tak, dziękujemy.
Wszystko przeleciane, że tak powiem brzydko.
Mhm. Coś jakieś?
Kolejny magazyn kiedy? Na koniec sezonu.
Pewnie tak.
Czyli za 3 tygodnie, za 4.
Jak już będziemy wszystko wiedzieć, nie będziemy typować, zmyślać ten, bo nie szło.
No nie, bo to później te sprostowania, wy tam później pisze, nie, to nie ma sensu, to jak się potoczy, piłka w grze, bramki są dwie. Co będzie, to
Amen.
tak myślę realnie. Może ktoś nagle objawi się 10 zrobi punktów, ale no.
Wątpię, żeby jeden zawodnik strzelił 13 goli w jednym meczu.
Ale my tego nie będziemy mówić.